Siema, nie? Witajcie, witajcie na masakrze. Yeah! W końcu jest, w końcu jest nasza masakra i to z Biaszcza. Słuchajcie, teraz chyba powinna się ona nazywać e, nie kwadratowa masakra, albo raczej nie albo. <laughs> e, kolorowa masakra. Słuchajcie, jest naprawdę na tych modach, co tutaj nam CraftServe mm, e, przygotowało. Słuchajcie, no to jest naprawdę nie do wiary. Już widzieliście na pewno na innych filmikach, mm, jak jest, jak jest pięknie. Słuchajcie, nawet jakieś tam kolorowe, kolorowe rzeki, fioletowe, czerwone, przeźroczyste. No jej, no piękna sprawa. Te drzewa. A, nie do wiary, nie do wiary. Jest naprawdę pięknie, ale jest też niebezpiecznie. <laughs> Jest niebezpiecznie i to jest... Lol. Słuchajcie, ja tu zaraz, za chwilę wszystko opowiem co jak. Mm, jest niebezpiecznie, bo tu nawet jakieś rośliny cię zabijają, więc... E, no idzie się bać. Idzie się naprawdę bać. Mm, powiem wam tak, na otwarciu, jak S K K F otwierał e, masakrę, to e, miałem takiego kaca <laughs> niemoralnego, nie, takiego normalnego kacora, tak jest. Nawet mi się gadać nie chciało, ani nic. Chwilę tak posiedziałem, coś tam, poszedłem gdzieś coś kopać, już miałem te żelaza w cholerę, seta, wszystko i mnie coś zabiło. Co to było? To było coś dziwnego, nie wiem, naprawdę te potwory, ja tego nie ogarniam jeszcze. Mm, to jest teraz fajnie, bo będę grał sobie tutaj na, na masakrze, na, na tych modach i em, tak samo, oj, oj, słoneczko, proszę cię, zostań. A tam się pewnie wyłoni, o właśnie, oj, mm, no idzie noc, a w nocy to tu, e, no jest przerąbane. <laughs> Słuchajcie, zakosimy sobie z tą jedną pochodnię, bo jest ten właśnie mod świetny z tym, z tym podświetlaniem. Ten hełm można zrobić złoty. To jest chyba jakiś tam bóg tego moda, więc mm, wykorzystuje się go właśnie do oświetlania. Ym, no, ale co miałem mówić, co miałem ogólnie mówić? No słuchajcie, piękna, fajna zabawa będzie. E, tu się strasznie dużo już pozmieniało. Tutaj chyba Zacha się buduje, z tego co em, e, widziałem ostatnio. E, co, gdzie tu jest, to nie wiem, to podejrzewam, no nie wiem, takie te bloki, takie bloki to coś w stylu buraczka, więc nie wiem, czy to nie jego <gasps> czasem, aczkolwiek mogę się mylić. Słuchajcie, nie mam jedzonka, za chwilę gdzieś sobie pójdziemy. O, mam zboże, to komuś tam zako... ale ja zasieję. Jak komuś ukradnę, to zasieję. Tu gdzieś słychać portal. U kogoś. W ogóle u kogo my to jesteśmy?
Jest jakaś tabliczka? Nie ma tabliczki, no szkoda. Ja naprawdę nie wiem, tu się tak dużo pozmieniało, że, że to się w pale nie mieści. <laughs> Słuchajcie, co na domek? Ja myślałem sobie co, o, coś o tym domku, co by tu wybudować. Nie chcę się, kurde, na razie gdzieś tam wyruszać, bo, bo mnie zaraz zabiją. Mm, jeśli chodzi o domek, wiecie co? Chciałem e, zrobić, no bo jest to Mo Creatures i takie, nie wiem, z tym Mo Creatures to chyba konie się najbardziej kojarzą, ale mnie się wydaje, wiecie co, pójdziemy tam. Em, mnie się wydaje, że najbardziej z Mo Creatures kojarzą się żółwie. <laughs> I ja myślałem, że wybudujemy takiego żółwia. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Tu Jasiu się wybudował, ale coś tu się już poniszczyło chyba. Coś mi tu syczy, o. No, to jest czyjeś. Lol. Ym, przejdziemy tam dalej, zobaczymy, co tam, co tam się dzieje tą dróżką. Rany. <laughs> O. O. Jeszcze ruchome piaski są, słuchajcie, jak wpadniesz, to już nie wyjdziesz, lol. Mm. No, więc myślałem, że wybudujemy żółwia. Będzie taki żółw mm, na mapce. Mm, e, co robi? Co robisz? Co robisz? <laughs> Angular. Ym, nagrywam. Nagrywam. <laughs> E, słuchajcie, no bo się wybiłem. Wybiłem się z rytmu. Tutaj coś jest. Nie wiem, czy to wiecie co. Aha, to chyba będzie... Mm, to chyba będzie domek Denka. Bo tam na live'ie widziałem, jak tam chyba wczoraj robił, że... No chodź tu. Że, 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 że... Właśnie w jakimś takim domku wiedźmy yy, zamieszkali. E, no okolica fajna. Słuchajcie, te, nie, te, te wody są... Mm, boskie. Tylko te właśnie rośliny, nie wiem, które kurde zabijają. Ja bym znalazł to jakieś świnie, jakieś mięso. Słuchajcie, miałem, nie wiem, z trzydzieści mięsa wtedy na tym rozpoczęciu. Wszystko poszło w piach. Ehm, dobra, co miałem mówić? Co miałem mówić? Ehm, e, cóż ja miałem rzeknąć? Tam też coś, czyjś domek. Pójdziemy tam. Mm, zaraz wejdziemy gdzieś. No nie, no trzeba... LOL! O, <gasps> nie! Moja pochodnia! Tam jest... Je, jak tu się chodzi dziwnie. Jakiś taki, wiecie co, chyba piasek jest pod tą wodą taki dziwny. O, o właśnie. O, <laughs> nie do wiary. O, jedzonka nie mam. Mm.
Koń, dobra, zamkniemy, bo on żeby nie uciekł. Em, e. <laughs> Eee, co ja miałem mówić? Aha, biegnąć nie mogę, ja cały czas próbuję biegnąć. Mm. No i słuchajcie, z tym żółwiem, z tym żółwiem. No i ja chciałbym takiego właśnie dużego, ma, dużego żółwia na stronie właśnie kwadratowej masakry. Em, jest mapka, gdzie możecie sobie właśnie podglądać, jak zawsze. A tu jest coś. Ten syczy. Mm, gdzie możecie właśnie, wiecie, podglądać, mm, podglądać, podglądać, podglądać sobie graczy. I on się tam będzie tak fajnie... O, creeper uzachy. Mm, yy, <laughs> tak. Yy, I co? I, i, i będziecie mogli właśnie, to z góry będzie to, ale taki, wiecie, taki dość spory. Tego żółwia bym sporego takiego wybudował. Czy nie wiem, co wyjdzie z tego żółwia, słuchajcie. Nie wiem, to takie... A, nie ma żadnego drewna tutaj, bo bym ukradł, a to był żwir, żwir. Mm, dobra, słuchajcie, idziemy gdzie... Mhm. No, idziemy kopać. O, to jest koń, z którego cieknie. <laughs> Patrzcie się, jak cieknie z niego. Wiecie co? Ja obejdę to dużym łukiem. A biegnąć nie mogę, kurde. O nie, to mi... Nie, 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 nie. IROLL, IROLL. No i no dobra, no to chyba będzie po mnie. Mhm. Brawo, IROLL, brawo, kuźwa mać. Geniuszu. Nie mogę biegnąć. A... <laughs> Dobra. Już mnie nie goni. <laughs> No i widzicie, no tu się nie da, no. Pro czwórka to jest, no, chyba musowo, bo, bo inaczej to właśnie. Nic, spróbujemy sobie tam gdzieś zejść. Dobra, żytka już mało mamy. Kurde, tu się ktoś zasieki porobił. Ale wybudowalibyśmy się gdzieś tu, aha, blisko, wiecie co, blisko. Tak, blisko, ym, blisko spawnu, żeby tam nie chodzić gdzieś Bóg wie gdzie. Ja bym się właśnie w tych kolorowych drzewach. To będzie ładnie. Tylko no tego miejsca potrzebujemy dość sporo. Słuchajcie, itemy zbieramy wszystkie, bo mm, wszystko tutaj do czegoś się przyda. Em, jeśli chodzi o możliwości, które... O, mam tą drewnianą siekierkę przecież. Mm, jeśli chodzi o możliwości tutaj kraftowania, to... Oj...
Strasznie duże są. Ja wam wiecie co tutaj oświetlę. Mm, możliwości kraftowania to też jest drzewo. Lol. Możliwości kraftowania są tutaj ogromne. Tu, ojej, ile rzeczy tu można robić, to, to nie do wiary. Jest fajny ten mod właśnie, który pokazuje, e, co jak możemy skraftować. Bez tego, bez tego to by chyba ciężko było. O, jeszcze jedno. Hop. Jeszcze jedno. O kurde. Dobra. E, no, więc jest ten mod właśnie, który tutaj nam pokazuje, jak skraftować, mm, o, jak skraftować dane, e, e, dane, dane itemki, więc o, widzicie, nawet pokazuje, taka fajna animacja jest, że z różnego rodzaju tam desek możemy na przykład taką łódkę robić, e, więc mod jest bardzo fajny. Nie możemy tutaj oczywiście nic, żadnych itemków sobie pobrać. Em, o, tu jakieś takie, a, bambusy. Lol. Słuchajcie, no nie, no jest tego tutaj no masa, patrzcie się. Nie wiem, tutaj też jakieś znowu, kurde, magiczne coś tam. No nie, nawet te akwaria. No. <laughs> Jak się akwarium robi? O kurde, no, o jest, jest, jest. Z wodą czy z rybką? No to to chyba nie da się podglądnąć. O! Jak ja to zrobiłem? A, zcheatowałem! Zcheatowałem! Ale chyba to nie wypadło. No. Mm. O nie, nie, nie! O lol! O! Zamień się, o, zamienia się z powrotem. Zamienił się? Zamienił się. Mm. Więc zaraz zróbmy sobie, wiecie co, podstawowe rzeczy, nie? Dobra, po pięć wystarczy na razie. Mm, tutaj musimy sobie kilofa zrobić, <laughs> jak on łazi koło mnie. Albo miecza na razie nie zrobimy, zrobimy sobie ten mm, żelazny, tak, żelazny od razu. Yy, z kobla. Z jego wypadają różne takie jakieś proste właśnie itemy. Albo patyki. Je trzeba zabijać, bo one się potem w wilkołaki zamieniają. No, łopatę jakąś dostałem drewnianą. Dobra, patyka, coś tam, coś tam. Jest dzień, więc możemy śmignąć dalej. Mm, słuchajcie, poszukajmy sobie tego miejsca na tego żółwia. I gdzieś już właśnie e, e, w okolicy tego tego miejsca. Patrzcie się, Jezus, jak tu jest ładnie. <gasps> Jak tu ładnie zielono. Te drzewa można by spalić i może nawet tutaj. Ja chcę blisko, wiecie co, spawnu, żeby tam... Kurde, tutaj ktoś już coś buduje. No właśnie, tak teraz miejscówkę znaleźć. Nie chcę komuś, kurde, że tak powiem, na głowie wybu- wybudować tego. Ale ten żółw to będzie epic. O, albo tutaj na... Tylko to by trzeba było wszystko przeorać, wyrównać. Tutaj na szczycie tej góry, co? To by trzeba było... O lol, i tu jest chyba to czerwone. Czekajcie, tu jest to czerwone. O, jest czerwona rzeka, widzicie? No, <laughs> nie, biomy są zajebiaszcze. Wybudujmy tutaj, co? Tego żółwia. To, nie wiem, co to w ogóle... Co to jest? Jakoś było tak chyba, że się U naciskało. Nie U, coś tu się naciskało, że można było sprawdzić, co z tego zrobić. Jakoś tak. Co z tego popiołu można robić? Dobra, słuchajcie, co myślicie? Jakbyśmy to tak, kurde, tutaj ściosali, że tak powiem, na równi, na równo. Tutaj drzewa to nie problem, bo drzewa to się zjara. Mm, do spawna jest dość niedaleko. O nie, ruchome piaski! O, fuck. <laughs> Słuchajcie, to jest zajebiste. Ja to zbieram. Ruchome piaski, lol. Ale magister będzie miał ten zabawę z, yy, z podkładaniem, yy, zrobieniem tych, tych, tych pułapek różnych, lol. <laughs> Dobra, słuchajcie, tutaj tak, yy, no co miałem mówić, że tutaj właśnie mamy spawna, gdzieś tutaj on jest zaraz niedaleko. O, tam jest spawn, więc o, nie mamy daleko. Tu byśmy, tu byśmy tą górę sobie po prostu wyrównali troszeczkę. No troszeczkę jak troszeczkę, no jest tego trochę. No ale no nic, wyrównalibyśmy, żeby to było w miarę, w miarę jakieś tam równe. Mm, I tutaj byśmy właśnie pierdachnęli sobie żółwia! <laughs> O kurde, ciekawe co z tego żółwia wyjdzie, lol.
Lol. Dobra, no to co? Trzeba by się wkopać, kurde. O, tutaj są ruchome? No. Dobrze, że ten. Ej, tutaj jakbym wpadł, tak? Oni, oni... O, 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 co jest? A, słuchajcie, patrzcie się. Lol, przez takie piaski można przejść. Te dobre! Można sobie jakieś drzwi robić. Takie drzwi. <laughs> No, dwa serca mi zostały. Kaczka! Mięso! Mięso! A jest z kaczki mięso w ogóle? No jest tam kanion. Słuchajcie, tak, tutaj. Tutaj robimy, tutaj będziemy, tutaj będziemy budować e, naszego zajebiaszczego żółwia. Ja sobie zbiorę jeszcze troszeczkę drewna. E, oprowadzać was na razie chyba nie ma sensu, bo ja nawet nie wiem, co gdzie jest. Ja mm, następnym, następny um, część z masakry nagramy sobie po prostu z kimś. E, I e, wziąłem czy nie wziąłem? O, wziąłem. Mm, albo wiecie co, zróbmy. Kurde, tu się wkopywać tak w dół? To bez sensu. A, dobra. Em, idzie noc, więc akurat e, kilofa zrobiłem? Zrobiłem. Zaraz sobie zrobimy e, kamiennego, więc będzie trochę lepiej. Mm, no, więc taki właśnie pomysł jest na, na takiego żółwia fajnego. E, tak jak mówiłem, no to Mokriczy jakoś mi się właśnie tak z tymi, z tymi żółwiami kojarzy. Zrobimy sobie jakiegoś tam screena. Czekajcie, tutaj sobie postawimy workbencha. Zrobimy sobie od razu ze dwa e, kilofy. Drewniany już. Podzię- podziękujemy. Podziękujemy panu z drewnianym kilofem. Kurde. Nie wiem, czy to rozświetlać. Lol, patrzcie się jak ładnie. Jak tu będzie ładnie. Ja. O kurde. Zajebiaszczo. Zajebiaszczo wam powiem. Mm, no i będzie ciemno, cholera. No, dobra, już kop tym.
No będzie ciemno, no co zrobię, no nie mam węgla. <laughs> Tutaj dalej. Eee, będzie, będzie zajebiaszczy, będzie zajebiaszczy żółwik. Żółwik. Dobra, no to co, no to słuchajcie, ja już was nie zanudzam, ewentualnie dorzucę może na koniec, jak coś więcej już mm, wykopię. Kurde, mięso by się przydało. Ha, miałem tam komuś podwędzić ten zboże. Idę jeszcze po to zboże. Mm, słuchajcie, no to już zanudzać wa-, was tutaj nie chcę. Kurde, szkoda, że nie ma minimapki, bo bym sobie zaznaczył tą chałupę naszą. Nie wiem, co to jest, to jest jakiś mechanizm. Ale co to robi, to nie mam zielonego pojęcia. Idę komuś zakosić, kurde, trochę em, żytka. O, pff, jak dojdę! Jak dojdę, kurde. Bo jak widzicie, ze mną może być problem z dojściem. Ja zawsze dochodzę. <laughs> Co za typ. O, nie wiem, co mi ty też zrobisz, czy nie. Tu się boję różnych tych zwierząt. Nie wiem, czyje, ale przepraszam, ja to ukradnę sobie, dobrze? A ja zasadzę. Ja to zasadzę. Zepsułem, ja to naprawię, jak Zacha mówił. Tu, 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 tu. Niech to rośnie. Tutaj też zasadzimy. Nigdy za wiele. Jest tu gdzieś workbench? Workbench! Chlebuś! Gdzie był on? Tam gdzieś był? A, tam był. Dobra, słuchajcie, no to nic, no to tak jak mówię, no... Co za psuj z tego Irola. E, nie zanudzam was, was już... Wa, wa, was już. Żeby tam nie spaść. Tu ktoś będzie miał workbencha pewnie, o. Ta, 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 czy chlebusie. Chyba będzie mało trochę. O, nie, nie będzie mało. Lol. No dobrze, ja tu sobie jeszcze... Mogę komuś ukraść. <laughs> Kto ma tu jeszcze jakiś chlebu, żeby mu ukraść? Ja, ja zasadzę. Tylko żebym... Trzcina, trzcina. Wszędzie trzcina. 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 Tutaj był kiedyś chlebuś. Parkour. Aha, tak. Nie! Co za IROLL?
Nie wiem, kto się... <gasps> Chyba że tutaj tego żółwia. Kurde. Nie, tu już się ktoś buduje. Grzybki weźmiemy. Dobra, słuchajcie. Nie zanudzam was. Idę chyba poszukać. Jakie w ogóle są y, kordy spawnu. No, zero zero będzie pewnie. No to dobrze. Mm, no i znowu noc. Ja! Kurde. Czekajcie, bo jeszcze tu mnie interesuje. Tu jest też dość blisko spawnu, bo spawn no jest tutaj. I tutaj na tej równinie. Tam trochę ta góra mnie, wiecie, co, co przeraża. Achievement, no dobra. <laughs> Wiecie co? Tutaj zrobimy. Tu. Tutaj, bo tu jest, wiecie co, w miarę równo. Nie trzeba się będzie, kurde. No, mamy od razu gdzieś tam jakieś zejście. W dół. Em, nie wiem, zbiorę. Eee, tutaj, bo tutaj jest w miarę równo. Nie wiem, co to <laughs> jest, no ale dobra. Tam jest spawn. Dobra, słuchajcie, tutaj. Tutaj będziemy budować żółwia. O! A ja idę się wkopywać w dół, poszukać wungla a, i innych e, potrzebnych itemasów. Wungiel, widzicie, już jest na wierzchu nawet. E, no, więc tutaj w tym, w tym rejonie właśnie wybudujemy. O rany, ja tam miałem chyba z siódmy level jeszcze do tego. Wtedy jak zginąłem. Kurde, szkoda. Gdzie? Nie, jaki siódmy? Tam było dalej. Lol. No nic, no trudno. Żelazo. Dobra, słuchajcie, ja idę sobie kopać, wkopuję się w dół. No i co? No i do zobaczenia. Do zobaczenia w następnym filmiku. Może mm, następny już tak jak będzie ogarnięte, już jak tego żółwia zrobić, em, jak to będzie wyglądało i tak dalej. Miejscówkę już taką stuprocentową, że tak powiem, mm, e, znajdziemy, ale na, raczej na pewno tutaj, gdzie właśnie teraz jestem, w okolicach właśnie tego małego kanionu, em, lecimy prosto w dół. A co tam? E, <coughs> e, w okolicach właśnie tego tutaj kanionu, gdzie mm, kopiemy.
Pyk, pyk, już wam robię jasno. Eee, I tutaj wybudujemy tego naszego żółwia. A, żelazo! Kop żelazo! Żelazo potrzebne. Dużo żelaza potrzebujemy. Nie wiem na co, ale tam się dużo rzeczy robi jakichś fajnych z żelaza, więc... <gasps> O, duża ruda. No, więc słuchajcie. E... No, co tam na bogato trawą. E, więc czym cię się ramy, to się nie pos... Co to było? Aha, chyba lak z tamtego. <laughs> O kurde. Czym cię się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa.